Miejsce zakończenia ofensywy w Ardenach, La Glaize, za mną Tygrys Królewski. To tutaj dojechały czołgi niemieckie. Słuchajcie, naprawdę nieprawdopodobne, nieprawdopodobne miejsce. Tygrys Królewski, no ikona II wojny światowej. W tym miejscu, kawałek dalej, skończyło się szczęście Niemców tej ofensywy, wyszło słońce. Może nie takie jak tutaj, ale, bo to był grudzień, ale samoloty amerykańskie mogły zacząć latać i zaczęły bombardować te pancerne kolumny. Potem już skończyło się im paliwo, skończyła się amunicja i ci pancerniacy niemieccy uciekali stąd na nogach. Natomiast my kończymy zwiedzanie Belgii i przemieszczamy się dalej na północ, jeżeli chodzi o nasz motocyklowy tour bitewny. Jedziemy w stronę Market Garden, ale zanim to zrobimy, no to bliżej przyjrzymy się Tygrysowi, bo jest czemu. Trzymajcie się, na razie. Cześć.